A dzisiaj czternasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a karta na dzisiaj, proszę Państwa, to rydwan, czyli karta, która pojawia się wtedy, kiedy powinniśmy wziąć sprawę w swoje ręce, kiedy powinniśmy sami zabiegać o to, aby przyspieszyć bieg wydarzeń, ale to jest również karta, która mówi o tym, że spotykamy na swojej drodze kogoś, kogo jeszcze nie znamy i idziemy z nim przed siebie dalej, albo jeżeli Państwo już mają parę, to jest to prognoza dla Państwa, że ta para, że Państwo w tej parze będą dalej wspólnie kroczyć przez udane życie. To karta dobrych rozwiązań, karta szczęśliwych klimatów, karta świadomości własnej wartości, własnych plusów, ale też i własnych minusów i karta bardzo mądrych wyborów, czego Państwu z całego serca życzę. Życzę również, aby ci, którzy są samotni, odnaleźli właśnie tego kogoś, aby dzisiaj wszyscy byli szczęśliwi, aby ten dzień był taki szczęśliwy dla Państwa osobiście, jak będą Państwo chcieli sobie to w ogóle wymarzyć i wyobrazić. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.